Siemka, przepraszam was od razu na starcie za jakość filmu, bo jest tragiczna, OBS mi zresetował ustawienia, ale chcę wrzucić ten film, żeby was po prostu poinformować, co dalej z tą serią. Tak więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nie mogę powiedzieć miłego oglądania, bo jest naprawdę źle, ale no mam nadzieję, że i tak zostawicie łapeczkę. Trzymajcie się, znaczy trzymajcie się, zapraszam na film.
No hej, hej, ja jestem Hoowlik, słuchajcie, witam was w sklepiku. Dawno nie było filmu, dlatego że tragicznie mi się nagrywa tą grę, słuchajcie, jest strasznie, jeżeli chodzi o nagrywanie tej gry. Ja tą grę, słuchajcie, odpalam, ja płaczę, nie? Ja mam takie, że <laughs> nie. Dlatego no, nie chcę mówić, że na pewno, ale jest duża szansa, że to będzie, słuchajcie, ostatni odcinek z tej gry, ostatni odcinek z tej serii.
Dlaczego?
Dlatego głównie, że tutaj po prostu się nic nie dzieje, ta gra jest nudna, ciężko, w sensie, wiecie, jakby robienie kontentu na siłę, czyli gadanie z tymi NPC-ami, gadanie do tych NPC-ów, no jest po prostu nudne z czasem, tak? No to jest, wszystko się powtarza tak naprawdę. Dlatego no prawdopodobnie będzie, słuchajcie, to ostatni odcinek, niestety. Ja wam, słuchajcie, dziękuję bardzo za każde wsparcie, jakie do tej pory daliście na tej serii. Ile komentarzy było, to był w ogóle chyba rekordowa seria, jeżeli chodzi o komentarze, tak mi się wydaje. Więc dziękuję wam, słuchajcie, za to wsparcie. Mam nadzieję, że zostaniecie ogólnie na moim kanale i sprawdzicie inne serie, chociażby The Long Drive, bo jest bardzo długą serią, jak i też próbujemy inne gierki jakieś nagrywać. Mam nadzieję, że któraś wam przypadnie do gustu. No i słuchajcie, zróbmy taki, powiedzmy, ostatni odcinek ze sklepiku. Nie chcę mówić, słuchajcie, na pewno, że to na pewno jest koniec tej serii, dlatego że no, u mnie na kanale jest bardzo często jest tak, że no niektóre rzeczy się zmieniają, tak? Ja mam plan taki, a wychodzi inaczej. Więc no może być tak, że po prostu to będzie długa przerwa i wrócimy do tej gry w momencie, jak po prostu no jak nam tam dadzą jakieś fajne update'y, jak się pozmienia ta gra troszkę, to wrócimy, jak będzie troszkę rozbudowana bardziej, bo no na chwilę obecną, słuchajcie, naprawdę nie ma co robić w tej grze. Nie ma, raz, że nie ma co robić dla mnie, ja się bardzo, bardzo nudzę i bardzo, bardzo się męczę nagrywając tą grę. No więc słuchajcie, dla mnie ta seria jest ciężka do nagrywania, jak i po prostu mam wrażenie, że z czasem dla was też się zrobi ciężka do oglądania, bo no nic się nie zmienia tak naprawdę. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, mam nadzieję, że przyjdziecie zobaczyć też inne serie na moim kanale, bo pamiętajcie, że ja nie tylko sklepik nagrywam, nagrywam też inne gierki, więc warto zobaczyć. Sobie tylko uzupełnimy ten sklep, no nie uzupełnimy i widzicie, już się denerwuję, już się denerwuję przez to, że kupiłem, miałem 0 na modzie, kupiłem i co? I tu mam jedno... A weź, dobra, nawet tego sklepu, słuchajcie, nie uzupełniam. Wywalone, otwieramy ten sklep. No i też nie wiem, czy zauważyliście, słuchajcie, wracając do tego, no jak ta gra wygląda, to nie wiem, czy zauważyliście, że no czekamy na update'a do tej gry już długi czas i ten update się nie pojawia. Ja widzę te tutaj nadchodzące rzeczy w update'cie, jest taka lista w menu, już długi czas i ja dalej tych rzeczy tutaj w tej grze nie widzę i nie widzę tych moich tutaj rzeczy.
Żeby tutaj dać te czokipiki. A też jest pewnie pełne, no skoro mi dało na ulicy, to jest pełne, no tak, przecież mam moda do tego. No, kasjera nazwiemy Krzysiek. Nowy kasjer to jest Krzysiek. Proste imię, będzie do zapamiętania, słuchajcie. No, smutny odcinek, bo no, to jest taki odcinek pożegnalny z serią, więc trzeba się pożegnać tutaj z Mietkiem, z Mieciem tutaj, z... Jak ty miałeś? Z Wiesławem, to jest Wiesław, tak, z Wiesławem. Tutaj z Krzyśkiem, nowym pracownikiem, z Mikaelem i Wackiem. Mikael, Wacek i kto jeszcze to był? O nie, zapomniałem trzeciego imienia, jak on się nazywał? I Grzesiu chyba, Grzesio się nazywał. Więc no trzeba się z nimi, słuchajcie, pożegnać. Smutny to będzie odcinek niestety. Że nie smućmy się, nie płaczmy, tak? Nie płaczmy. Jeszcze możemy tu kiedyś wrócić. Kiedyś tu możemy wrócić. Może jak się ta gra bardziej rozwinie, aczkolwiek wątpię, żeby się rozwinęła. Ale możliwe, że nam się jeszcze kiedyś uda, słuchajcie, wrócić tutaj i wtedy jakoś tutaj sobie jeszcze pogramy. Albo po prostu po dłuższej przerwie, jak mnie najdzie ochota na tą gierkę, to wtedy też wrócę. No to dlatego tej serii nie skreślam, tak w 100%. No, a kto jeszcze, słuchajcie, na Discordzie nie jest, to zapraszam na Discorda. Na Discordzie zawsze jest jakieś tam info o jakichś filmach, czy gierkach, czy coś. Więc was zapraszam. Czemu ja tutaj mam lasagne? To mam lasagne. Gdzie ta lasagna powinna być? A tutaj, ale jest pełno oczywiście. Dobra, damy tutaj. Jakoś tak wolniej ten dzień leci, mam wrażenie. Jakoś tak się dłuży. Dopiero czwarta jest. Czwarta PM, więc jakoś to tak sobie powoli leci. No jak widzicie, albo nie widzicie, bo mogłem wam to wyciąć na przykład, ale ja tutaj jedyne co robię, to biegam i właśnie problem tej gry jest taki, że tutaj jedyne co jest do roboty, to albo stanie na kasie, albo awczenie, tak? Bo żadna z mechanik w tej grze, ja wiem, że to się może, słuchajcie, przyjemnie oglądać, tak? Ale ja przykładowo jak gram, to żadna z mechanik w tej grze nie jest na tyle fajna, żeby po prostu móc ją robić za pracownika, bo przykładowo wykładanie towarów, no nie jest to przyjemne, to jest bieganie tam i z powrotem. Stanie na kasie, no stanie na kasie jest takie okej, ale to też wiadomo, niedługo, tak? Jeżeli chodzi o odnawianie tego sklepu, w sensie odnawianie tych tutaj produktów i tak dalej, to jest katorga. Tutaj wykładanie na szafki to już nawet o tym nie mówię. I to słuchajcie, tak troszkę psuje tutaj tą grę, bo nie ma w większości co robić. Znaczy, jeżeli ktoś sobie tak chce grać po prostu poza przykładowo nagrywkami, to mam wrażenie, że to może być jeszcze okej, tak? Bo jeżeli ktoś gra sobie poza nagrywkami, czyli nie nagrywa, no to po prostu sobie awczy, patrzy jak mu pieniądze, o 10 tysięcy w ogóle mamy, o kurde. Patrzy jak mu pieniądze lecą i sobie to jakoś tam rozwija. To może być w porządku. Ale no jeżeli ktoś wymaga, słuchajcie, czegoś takiego, żeby miało dużo do roboty w tej grze, Nie takiego monotonnego, tylko jednak coś ciekawego, to no niestety to się wtedy kończy zabawa po jakimś tam czasie. Dobra, ale słuchajcie, powoli dzień tutaj nam się kończy. Mamy 9:00. Ostatni klienci tutaj już wychodzą za chwilę. W ogóle patrzcie, to jest, ja mimo że ja mam moda, który mi tutaj pokazuje półki, to i tak mam nadmiar produktów. <laughs> Dlatego, że no ten mod mi pokazuje na czerwono, czyli że jest tam, teoretycznie powinno być miejsce, żeby wrzucić sobie, inaczej pokażę wam. O, tutaj pokazuję na czerwono i teoretycznie powinno być miejsce na to, żeby sobie wrzucić kolejne produkty. I to nie byłoby problemem, gdyby twórcy gry poszli, kurde, troszkę pomyśleli i nie dawali takich, kurczę, o, tak, tutaj mam, patrzcie, no jeden, tutaj w tym kartonie jest tylko jedna kawa i ta kawa mi zajmuje slota i ja nie mogę sobie tutaj wrzucić, żeby tu się uzupełniło więcej czy coś. Jest tragiczne. Dobra, mamy, słuchajcie, ile? Mamy 11,5 tysiąca prawie. A nie, mamy, o, ponad nawet. Dzisiaj 4000 zarobione, ładnie, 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 ładnie. 4000 dolarów nam przyszło. Mamy pustą półkę z makaronem na pewno. Słuchajcie, sobie dokupimy tutaj parę rzeczy. Kupię tylko te rzeczy, których mamy zero, bo no nie chcę robić kolejnych tutaj, no kolejnych, że tak powiem, wież z produktów. No i gdzie mi niesiesz to? Nie, gościu, zwalniam cię. No. No zwalniam go zaraz, nie? No widzicie, co on mi zrobił? No miał, patrzcie tu. Tu ma wolną szafkę. To nie, poszedł i mi dał w miejscu, gdzie miałem inny produkt. I teraz nie wiadomo, co tam było. Ale mamy, słuchajcie, 12 tysięcy. Możemy teoretycznie na koniec jeszcze może rozbudować jakoś nasz sklep. Chociaż nie wiem, czy to jest nam potrzebne aż tak. Czy nie lepiej byłoby sobie zostawić... O, czekajcie. Czemu mam zakupy w tym za 12 tysięcy, halo? <laughs> Coś kliknąłem chyba przez przypadek. Co my tu mamy? Mamy na pewno do opłaty tutaj jakieś rachunki. Tutaj możemy rozbudować sobie sklepa trochę. Stać nas na dwie sekcje nas stać. Magazyn możemy troszkę rozbudować. Kustomizacji dalej nie ma. Nie wiem, czy pamiętacie, że od początku gry tej kustomizacji nie ma, więc troszkę smutne, że to tak powoli się rozwija, bo to... Ja mam wrażenie, że zrobienie mechaniki, słuchajcie, kustomizacji nie jest ciężkie w kodowaniu. W sensie, mogę się mylić, może i jest ciężkie, ale no, zrobienie zakładki tutaj to jest kopiuj wklej tak naprawdę stąd prawdopodobnie większość rzeczy. I zrobienie, żeby jedynie po wpisaniu tam pojawiało się tutaj szyld na naszym tym, w sensie nazwa naszego sklepu i tyle. No ale aczkolwiek, no ja nie koduję, ja się nie znam, słuchajcie. Mogę się mylić, może być tak, że to jest kupa roboty.
A może być tak, że po prostu chcą jakiś jeden wielki update za 2 lata dać na przykład, czy coś. Już się ciemno robi. W ogóle, kurczę, zauważyliście, że zawsze, za każdym razem tutaj w tym mieście jest słońce, nie ma deszczu w ogóle, a zawsze jest ulica mokra. To jest, słuchajcie, to jest niemożliwe, nie? Zawsze są kałuże na ulicy, na chodnikach, ale jeszcze ani razu nie padał deszcz. Przynajmniej nie pamiętam, aby padał. Nie no, no zawsze było słonecznie. Słuchajcie, ja zostawię te pieniądze, które tutaj zarobiliśmy. Głównie dlatego, że no kto wie, jeżeli wrócimy, to fajnie byłoby mieć pieniążki na start i zacząć tak myśleć wtedy, no zacząć wtedy myśleć tak, kurczę, wiecie, no, co nam będzie rzeczywiście potrzebne, a nie tak jak teraz, żeby wywalić te pieniądze i tyle. Zbliża się 9:00, już więcej klientów chyba nie będzie. Tutaj ostatni pan i ewentualnie ci, co jeszcze idą, ten pan, może ten pan z tyłu tam i ten pan tutaj. I to będą raczej ostatni klienci. Nie wiem, gdzie będziecie kupować, gdzie będziecie robić swoje codzienne zakupy, ale słuchajcie, drodzy państwo, ten sklep się zamyka na dłuższy okres. Tak więc mam nadzieję, że jesteście, że zrozumieliście, zrozumiecie i sobie poradzicie. No, a teraz brać co potrzebujecie i wypad. Oczywiście płacić za to. Kurczę, wiecie co? Nie przemyślałem, mogłem zrobić jakąś promocję. Z okazji zamknięcia sklepu to zrobić wyprzedaż, że za niższe ceny. Ale w sumie i tak kupują, to co ja będę tracił pieniądze? Nic się nie marnuje. Poza tymi rzeczami, które mam w magazynie, wypchane, słuchajcie, pod sufit. No to to by było, słuchajcie, na tyle w takim razie. Zobaczmy sobie jeszcze podsumowanie. W podsumowaniu mamy zysk, jakby przychód z dzisiejszego dnia 4000 prawie. Balans mamy 14 tysięcy i pół, 14,5 tysiąca. I co, ja się z wami, słuchajcie, żegnam. Przypominam, że mamy Discorda, więc zapraszam na Discorda, link jest w opisie, kto jeszcze nie wszedł. Mam jeszcze inne serie na kanale, więc warto sprawdzić. I dziękuję wam, słuchajcie, za każde wsparcie na tej serii, za tą ilość komentarzy, jaką napisaliście, łapek daliście i za ilość subków. No mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy na tej serii. Mam nadzieję, że twórcy troszkę bardziej rozwiną tą grę, żeby była po prostu ciekawsza. I co? No i ja się z wami żegnam i do zobaczenia na Discordzie. Trzymajcie się. Hej, hej.